Witam na kolejnym wyścigu po długiej przerwie od nagrywania. Nie nagrywałem, dlatego że nie miałem czasu i mi się trochę nie chciało. Teraz znowu mi się zachciało, zobaczymy na ile. A teraz czas na wyścig, zobaczmy, czy jeszcze to potrafię robić. Dawno coś tam grałem dobrze. Więc Heikkinen na pierwszym miejscu, zobaczymy, gdzie to jest wyścig. Chyba w Holandii albo w Hiszpanii, patrząc na mapę. Ale dobrze, nieważne. Tutaj gracz na pierwszym miejscu. Usunąłem teraz zdzieranie się opon, ponieważ to była za duża przewaga tutaj gracza nad innymi. Zobaczmy, Fullerton wyprzedził Heikkinena, Sanchez na wysokiej pozycji. Natomiast tutaj Hoffman, Peters, Fernandez też. A Virtanen dopiero ósmy, ale już tutaj nadgania pozycję, już jest siódmy. Za chwilę będzie wyprzedzał też Hoffmana, będzie na miejscu szóstym. Ale nie, jeszcze nie teraz. Tutaj w ogóle Fullerton wbił się na pierwsze miejsce. Hoffman próbuje wyprzedzić Fernandeza, ale tylko stracił pozycję prawie z Virtanenem, jednak nie. Lecz tutaj Ryan z Vandermeerem, Peters już spadł. Virtanen wyprzedził Hoffmana i wyprzedził też od razu Fernandeza. Jest już na piątym miejscu za Ryanem, za Sanchezem, który jest aż trzeci. Wyjątkowo tutaj wysoka pozycja tego zawodnika, lecz tutaj Heikkinen wyprzedza Fullertona. Czy Sanchez też go wyprzedzi? No to był dla niego sukces, naprawdę. Jest Sanchez przed Fullertonem. Tak, zajmuje teraz drugie miejsce Sanchez. No i widać, że tutaj jedzie szybciej od Heikkinena, ale tutaj błąd na zakręcie i będzie walczył teraz z Fullertonem o drugą pozycję. Jakieś tutaj nieważne rzeczy się dzieją. Dobrze, więc tutaj Heikkinen, Sanchez, Fullerton, gracz, player, jak zwał, tak zwał. No i Fullerton spada na czwartą pozycję. Virtanen też spada na szóstą. Tutaj Hoffman wyprzedza go. Tutaj też widać pojedynek. Vandermeer wyprzedza Petersa i Fernandeza. Fernandez jednak wyprzedza od razu Petersa i już wyprzedza też Vandermeera. Zobaczmy, co się dzieje tutaj bardziej z tyłu. Tutaj Morterstern wyprzedzany przez Gonzalesa, Leroy i Fischer na wysokiej pozycji bardzo. 15. Jakby na tej pozycji ukończył, dałby swojej drużynie dużo punktów. I sam sobie też, bo chyba jak na razie ma 0. Zobaczcie, co się tutaj dzieje. Hoffman będzie chciał wyprzedzić Fullertona na tej prostej. Czy mu się uda? Uda mu się. Jeszcze będzie gonił teraz Sancheza. No jak wyprzedził jednego, może wyprzedzić też drugiego. Tak jest, Hoffman wyprzedza teraz też Sancheza. Dalej mamy Ryana i Heikkinena, czyli dwóch czerwonych na dwóch pierwszych miejscach. Znaczy playera i Heikkinena. Nie wiem, co ja wcześniej powiedziałem chyba. Ryana. Ryan dopiero szósty i tak dobra pozycja, chociaż tutaj Hoffman i Sanchez bardzo dobrze się trzymają. Oni zazwyczaj tam gdzieś byli około szóstej, piątej pozycji, tymczasem tutaj mają trzecią, czwartą, ale już Hoffman spadł na piątą pozycję, bo Fullerton go wyprzedził. Tutaj Fernandez też bardzo wysoko, natomiast Virtanen znowu daleko z tyłu, aż dziewiąty tutaj. Tak daleko jeszcze nie był. Peters też tutaj za Smithem, nie włącza się w tą walkę o czołowe miejsca.
Zobaczmy, co się tutaj dzieje z przodu. Może na razie nie. Coś się dzieje z tyłu. No i Fischer już spada na 16 pozycję. Był przed chwilą jeszcze 15, już jest 16. I czy będzie spadał dalej? No tutaj Mortensen jest szybszy. Będzie Fischer spadał, ale nie, jeszcze nie na tym zakręcie, nawet wyprzedził Gerarda. Zobaczmy, co się dzieje z przodu. Tutaj znowu coś odsunąłem. Van der Meer i Ryan wyprzedzają Fernandeza. Tutaj Hoffman musi się pilnować Fullerton. Tutaj Sanchez na trzecim miejscu. A wyścig to ma dopiero 7 okrążeń z 20. Nagrywa się wszystko, nawet się nagrywa. Tutaj Sanchez, Heikkinen, gracz, player. Już nawet nie wiem, jak mówić. Może da się to gdzieś nazwać w ustawieniach. Ten orzech nazwę i byłoby gites. Hoffman tutaj, Van der Meer, Fernandez i Van der Meer wyprzedza Hoffmana, natomiast Virtanen ma problemy z wyprzedzeniem Ryana, bo wbił się w Fernandeza, ale teraz Virtanen wyprzedza Fernandeza i na tej prostej może. Ajajaj, tutaj błąd. Mógł wyprzedzić nawet trzech, chociaż jeszcze walczy Hoffman wyprzedzony, Ryan też. Virtanen pnie się w górę, już szósta pozycja, teraz Van der Meer mu zostaje i będzie piąty. I chyba tak się stanie na tym zakręcie. Jeszcze Van der Meer walczy. Na tym zakręcie raczej go Virtanen nie wyprzedzi. Ale tu go wyprzedza i Virtanen jest piąty. Fullerton czwarty, Sanchez aż trzeci. Heikkinen i gracz tutaj powiększają swoją przewagę. No już mają bardzo dużą tutaj przewagę. Jeszcze przed chwilą tutaj Sanchez coś mógł im zrobić, a tymczasem Fullerton będzie gonił Sancheza, zaraz za Fullerton Virtanen, Van der Meer, Ryan, Hoffman wyprzedza Fernandeza. Tutaj Peters wyprzedził Garcia, potem Smith, Dupont, Iwanow, Parker, Gerard, Gonzalez, Fischer, Leroy, a na samym końcu Mortensen. Zobaczmy tutaj Heikkinen. Już połowa wyścigu jeszcze nie minęła, dopiero za kolejne okrążenie minie. Z pewną przewagą nad graczem, chociaż to się wszystko jeszcze może zmienić, bo tutaj aż 10 okrążeń ponad zostało. 11 albo 10, już nie wiem, jak to się liczy. Chyba 11. Dobrze, tutaj Sanchez, zaraz za Sanchezem Fullerton, zaraz za nim Virtanen, Van der Meer, Fernandez, ale tutaj widać już, że Virtanen będzie gonił Sancheza. Tutaj się coś dzieje. Ryan, Fernandez. Ryan, no to już w miarę takie są pozycje równe. Będzie już mało wyprzedzania, bardziej tutaj walka o utrzymanie i w miarę rozwoju czasu będzie tutaj zwiększanie się przewagi albo zmniejszanie i gonienie przeciwników. Zobaczmy, co tam się dzieje z przodu, bo tutaj widzę, że będzie chyba wyprzedzanie. Fullerton będzie wyprzedzał Sancheza, który już tutaj będzie spadał. Mi się wydaje, że nawet na piątą pozycję spadnie.
Chociaż tutaj Sanchez walczy, proszę zobaczyć, tutaj nie daje się i chyba nawet to on wyjdzie tak. Sanchez tutaj wyprzedza jeszcze Fullertona. On jeszcze się nie dał. On jeszcze pokazuje, że walczy o tą trzecią pozycję. Sanchez walczy, walczy do końca i wywalczył, ale no mi się wydaje, że Fullerton już tutaj go ma, chociaż powiększyli przewagę nad Virtanenem. Sanchez, oj, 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 teraz ładnie tutaj na tym zakręcie, no i odzyskuje przewagę. To się może za chwilę wszystko zmienić. A nigdzie się nie dzieje nic ciekawego, no chyba że tutaj Smith z Iwanowem. Jakieś tutaj wyprzedzanki. Gonią Duponta. Garcia tutaj Peters. Fernandez z Hoffmanem. Tutaj Hoffman wyprzedza Fernandeza. No mi się wydaje jednak, że tutaj żółci zawsze byli lepsi od pomarańczowych. No nawet tutaj widzimy Sancheza w czołówce. Tymczasem już tutaj Heikkinen i gracz wyprzedzają tutaj ostatnich. Mortensen dalej ostatni. Tutaj Leroy będzie wyprzedzał Gerarda. Tutaj o... Czy mu się to uda? Tutaj pamiętajmy, tutaj Gerard to jest to druga najgorsza ekipa. Tutaj czerwono-biali to są najgorsi, więc no lepiej, żeby oni wygrali, tak fajnie będzie, w sensie jak wyżej będą ci gorsi. I proszę zobaczyć tutaj Leroy, ale już, no niestety, chociaż jeszcze walczy. Jeszcze walczy tutaj, gracz dogonił Heikkinena. No i tutaj Leroy nie wiem co robi, on chyba nie umie wyprzedzić tego Gerarda. Tutaj gracz też już ich wyprzedza. No nie wiem, nie wiem, to chyba to jest nie do wyprzedzenia. Leroy nie wyprzedzi Gerarda w ogóle. Chociaż teraz na tej prostej wyprzedza. Wyprzedza na końcu 13 okrążenia, początek 14. Tutaj gracz chyba też wyprzedził Heikkinena. Nawet nie wiem, dobra jest. Tutaj Heikkinen wyprzedza gracza. Tutaj walka na pierwszych miejscach jest zacięta. Tutaj Sanchez dalej trzeci. Dalej mamy Fullertona, potem Virtanen, Valdermer też będzie tutaj podejmował walkę o miejsce w czołowej piątce. Na szczęście następnie Hoffman, Ryan, Fernandez, ależ teraz błąd na tym zakręcie Fernandeza. Dalej Peters, Garcia, Dupont, Smith, Iwanow, Parker, Gonzalez. No i tu już Gonzalesa będzie wyprzedzał gracz z Heikkinenem. Że to nic ciekawego się nie dzieje. Ostatni jest Fischer. Tutaj Heikkinen wyprzedził gracza i wyprzedza też Gonzalesa. Ależ tutaj przyspieszenie dostał, ale na tym zakręcie wszystko wytracił. Tutaj gracz teraz też wyprzedza Gonzalesa i rzuca się w pogoń za Heikkinenem. Dzieje się coś ciekawego na planszy, tutaj się coś dzieje. Hoffman z Vandermeerem, no już tutaj Fischer wyprzedzany. Hoffman z Vandermeerem. Leroy 17 z dużą przewagą nad Gerardem. Ponad 2,5 sekundową. Tutaj Hoffman wygrał ten pojedynek z Vandermeerem. A przed nimi tutaj mamy pojedynek Virtanena z Fullertonem. Tutaj piąte, szóste pozycje. Znaczy czwarte, piąte.
No ale tutaj Gerard ich trochę przyblokował, ale Virtanen wyprzedził Fullertona. No a Virtanen wyprzedza Gerarda. Tutaj zobaczmy, gdzie jest gracz z Heikkinenem. Kogo oni już tu wyprzedzili? Oj, nie wiem, nie wiem kogo. Ilu? W sensie, no tutaj już wyprzedzili pięciu zawodników. Teraz Iwanow będzie się bronił przed ich atakiem. Zobaczmy, nic się nie dzieje ciekawego. No coś tutaj się dzieje ciekawego, ale to pod koniec stawki. Między Gerardem i Leroyem. Gerard jednak dogonił Leroya, miał dużą stratę, ale jednak dogonili. Da się jakoś tak fajnie przybliżyć. No nie wiem, tak bym mógł przybliżyć, żeby więcej było widać. Lepiej było widać. No i tutaj Gerard Leroya wyprzedził. Ale Leroy nie odpuszcza i Leroy będzie się go trzymał chyba do końca. Chociaż teraz Gerard ucieka. Ucieka i to chyba będzie już po nim. Ale Fischer wyprzedził Morters. Nie, chyba tak cały czas było. To raczej Mortensen będzie wyprzedzał Fischera. Heikkinen gracz tutaj. O, Sanchez z Virtanenem, kolejne starcie. Na dwóch ostatnich okrążeniach Sanchez traci trzecią pozycję i chyba jej już nie nadrobi. Ojej, ojej, oj, i to jeszcze może być kłopoty, bo tutaj Fullerton takiej dużej straty nie ma, to są tylko 2 sekundy, która się powiększa niby ta strata, ale Hoffman jeszcze goni. Fernandez z Van der Merem. Zobaczmy. Tutaj gracz z Heikkinen zaczęli już ostatnie okrążenie. Zobaczmy, jak to się potoczy na dwóch czołowych miejscach. Mi się wydaje, że Heikkinen już tutaj jedzie pewnie po zwycięstwo. No, to już jest ostatnie okrążenie. Tutaj gracz raczej nie ma szans. Heikkinen jedzie po zwycięstwo. Kolejne. Tak. To jest koniec. Heikkinen pierwszy, drugi gracz. Zobaczmy jeszcze. Finish. Jest Heikkinen, jest gracz. Virtanen będzie na miejscu trzecim. Zepchnął Sancheza na czwarte w poprzednim okrążeniu. Następnie Fullerton, Hoffman, Fernandez, Van der Meer, Ryan. Potem będzie Peters zapewne. Następnie Garcia, Dupont, Parker. Tutaj jeszcze ze Smithem może coś się tutaj zadzieć, ale wątpię. Iwanow, Gonzalez, Gerard, Leroy i Fischer na dwóch ostatnich miejscach. Nie, jeszcze Mortensen będzie ostatni. I tak wyglądają wyniki końcowe. No tutaj zaskakująco Sanchez z Hoffmanem. Van der Meer i Ryan zazwyczaj byli wysoko. Też tutaj 3 punkty dla Leroya i Fischera. Zobaczmy, jak to wygląda. Player z Heikkinen na dwóch pierwszych miejscach, następnie Virtanen, Fullerton. To tak. No niezbyt ciekawie, tak parami się to ustawia, ale tutaj Sanchez z Hoffmanem byli przed Ryanem i Van der Meerem. Drużynowo, no gonią ich. Powoli, ale gonią. I jeszcze reklama. To było w Austrii jednak. Wyścig w Austrii. Zostaje dwa do końca. Koniec tego odcinka. Do kolejnego wyścigu. Cześć.